Cześć, witajcie w pierwszym materiale z nowego serwera SMP dla twórców. Serwer, gdzie nie ma anarchii, a każdy gracz został przydzielony do jednej z dwóch drużyn, niebieskiej, czyli mojej, i czerwonej. Więcej o serwerze dowiecie się w dalszej fazie gry. Zaczynamy przygodę, oto Kraina YouTuberów.
To git.
No.
Dobra, nie, to jest do wycięcia, nie.
O, mega, wow, wow.
<laughs> To nieźle.
Z charyzmą trzeba, tak.
Dobra, słuchajcie, dołączyło nas do drużyny niebieskiej. I zaczynamy w drużynie niebieskiej. I to, słuchajcie, jest fajna informacja dla mnie, ponieważ ja lubię niebieską drużynę. I tutaj mamy już kolegę z niebieskiej. <laughs> Dobra, zacznijmy naszą przygodę, bo mamy, na razie nic nie mamy. Zbierzmy drewno i takie tam tematy. No dobra, no to zaczynamy w takim razie. Let's go.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
Aha. Zostałem zabity od razu. Nie wiem, ja se drewno sobie tego zbijam, a ci mi zabijają, no. Super.
To był misklik.
To był misklik. Super. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj kamienny kill-off. Zginąłem dwa razy, bo mi wybuchł creeper. I jest tutaj takie coś, że jeżeli zginiemy trzy razy, to mamy bana na 24 godziny i potem znowu mamy 3 życia, więc to jest fajne. No i słuchajcie, mamy tutaj wyspę, to nie jest taka mapa, że... Więc to nie, tutaj na dole nie mamy też bedrocka, nie? Że jak będziemy do dołu się kopać, to też tutaj możemy spaść do Voida, co jest trochę stresujące. Aczkolwiek będziemy się wykopać na dwa bloki. Póki co zbierzmy jak najlepsze itemy a póki co
Jezus Maria,
zbieram itemy, nie?
wytradować jedzenie.
No tak więc widzimy się zaraz, jak coś ciekawego sobie zrobię tutaj.
Jezu, zrespiły mi się te szkielety!
Dobra, słuchajcie, znalazłem Voida. Void jest tutaj i... O, co tam mamy? Mamy tam taf. Możemy się przejść w tamtym kierunku, ale jest Void, słuchajcie, i trzeba uważać tutaj. Ta wyspa jest ciekawie zrobiona. Idziemy, będziemy szukać diaksów. Bardzo ciekawy sposób, bardzo ciekawy pomysł. Nie możemy tutaj zginąć, bo stracimy itemy w Voidzie. Tak myślę, że stracimy itemy spadając do Voida, więc no przykopajmy się tutaj, przykopmy i będziemy szukać będziemy diamentów, więc może gadam trochę dziwnie, ale to dlatego, że jestem na Discordzie i wy nie słyszycie, jak gadają chłopaki i dziewczyny, ale tak to właśnie wygląda. I czy możemy się tutaj... Tam jest więcej żelaza.
No kurczę, to będzie bardzo ciężkie. O, są diamenty. Dobra, chciałem powiedzieć, że będzie bardzo ciężkie, żeby znaleźć diamenty. A jednak nie, więc... Dobra, to słuchajcie. Dobra, mamy to. Wy i tak chyba nie słyszycie ich, bo oni są... Chociaż nie, wy ich słyszycie. Znaczy oni się nagrywają, ale ja muszę ich wyciszyć. Dobra, skupmy się ich tutaj. Skupmy się tutaj. Dobra. No i będzie trzeba te diamenty znaleźć. Dobra, schodzimy i one gdzieś tutaj będą. Okej. Dobra, gdzie są te diamenty?
VPN-em.
O, tutaj są. I one są na rogu, zobaczcie. O, zobaczcie, czyli ja tutaj... Jak tutaj zlecę, to będzie niedobrze. Dlatego zróbmy to w ten sposób, że tutaj sobie zbudujemy. Tutaj sobie zbudujemy, okej. No i sobie tutaj zrobimy... Dobra, pierwsze diamenty jeszcze tutaj sobie obudujemy, bo one są rzadkie i boję się, że je stracę. Ja jestem bezpiecznym graczem. I patrzcie, o kurde, diament żelaznego, ale możemy żelazo, żeby zrobić sobie kilo, więc dajcie mi chwilę. Dobra, słuchajcie, mamy to. Więc wystarczy teraz zrobić kilof i wykopać te diamenty. O. Wow! Wow! Zlagowało. Dobra, jest. I patrzcie, musimy to wykopać. Jest! Mamy diamenty, dobra, super. I chyba już więcej tu nie mamy. Musimy iść dalej w poszukiwania. Dobra, właśnie wykopałem pierwsze złoto, które tutaj sobie stało. I powiem wam, że to będzie nietypowe zbieranie itemów, ponieważ z surowców, ponieważ ja sobie chodzę tutaj, a wiem, że te itemy też są gdzieś w środku na pewno, te diamenty. A ja sobie chodzę tutaj, więc wkopmy się gdzieś tutaj w środek i idźmy sobie gdzieś wyżej troszeczkę. Sami rozumiecie, będzie chyba łatwiej znalezienie diamentów. No i zakończymy pewnie ten odcinek zaraz, bo no póki co trzeba się zbroić i ja pewnie tego nie będę robić na nagrywaniu. Sami rozumiecie i żeby był fajny content, to same zbrojenie to raczej nie będzie zbyt fajne. Dobra, póki co tyle. Patrzcie, kolega już stracił wszystkie życia i to jest ciekawe. I on po prostu za 24 godziny odzyska znowu 3 i będzie mógł grać dalej. A ja kopię dalej.
Dobra, weź, daj peaceful. Daj mi od razu netherite'owe itemy, nie?
<laughs> Ta od razu.
Daj mi netherite'owe itemy, krystale, obsydian, <gasps> diamenty.
Nikt się nie zorientuje.
Nic nie zaj. Jakby pomyślę, że po prostu jestem Sigma.
Czy te diamenty są rozłożone w randomowych miejscach, czy na jakimś poziomie jakby mniej więcej?
Tak, randomowe miejsca, totalnie. Randomowe miejsca.
O, no to bardzo dobra informacja, to nie muszę siedzieć jakoś nisko. Słuchajcie widzowie, mamy już dwie części zbroi.
I idzie dobrze, idzie dobrze, nie powiem. Tu mamy na górze lootboxa, który się pojawi za niedługo, ale tam będzie strasznie dużo osób, które będą na niego polowały. Zresztą możemy się tam zbliżyć i wam pokażę wam po prostu jakiegoś replay moda z tego i zobaczymy sobie, jak to wygląda, ale to jeszcze chwilka do tego. Będę się powoli kierował, znaczy już muszę się tak naprawdę kierować w tym kierunku, więc wychodzimy na górę i biegniemy. Dobra, słuchajcie, może zdążę do tego lootboxa. Raczej nie zdążymy, mamy jeszcze dużo kratek do przebiegnięcia, ale zobaczymy, może się coś nagra. Włączę już nagrywanie i coś wam do odcinka wrzucę. Coś wam wrzucę do odcinka. O, dobra. Chyba się zaczyna. Odciszę się na Discordzie tylko. Dobra, chyba się zaczyna. Chyba się zaczyna ten... O, dobra, już spadł.
O! O!
Już spadł. Ja nie dobiegłem tam, ale może się coś nagrało.
Opie, ukradłem voucher na $30.
Wow.
Ej, bo oni
Gonią mnie!
Wow!
cię gonią! Czekaj.
Gonią mnie!
O, jakiś domek z drewna. Jakiś kloc z drewna tu stoi. O, to jest jakaś góra w ogóle. O, Bluder został zabity. O, mamy tutaj kolegę. Ja mam włączony replay mod, ale chyba się nie nagrało, bo za daleko byłem. Tak, w tym miejscu był lootbox i tak jak powiedziałem, nie udało się go nagrać, ponieważ byłem za daleko. Na następny lootbox udamy się nieco wcześniej. Dobra, słuchajcie, to by było tak naprawdę na tyle z tego lootboxa, bo tutaj go nie widzę. A też nie wiem, gdzie są ci ludzie, bo został już zabrany, był w nim, kurde, ciężko mi się wysłowić, ale był w nim voucher na $30, co jest fajną opcją, to prawda. Myślę, że na kolejne lootboxu może będziemy polować, a póki co jestem impressed. Impressed tym krajobrazem, jak to tutaj wygląda. Dobra, fajnie. Dobra, słuchajcie, to było na tyle z tego filmu. Myślę, że będzie to krótszy film. Dajcie znać, czy wam się podoba. No i lecimy z kolejnym już za niedługo. Będę chciał dosyć szybko go ogarnąć, a póki co to tyle i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Cześć, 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 cześć.